Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Waaldii, a dzisiaj zrecenzuję dla Was grę Chewy. Nie ukrywam, że byłem tą grą zaciekawiony. Zwiastun pokazał grę fajną i dającą pewien powiew świeżości. I rzeczywiście muszę powiedzieć, że ta gra naprawdę taka jest. A o tej mojej opinii zadecydowało kilka faktów, no to znaczy elementów gry. Po pierwsze, jest to lekka i przyjemna historia. Oczywiście nie będę jej tutaj opowiadał, musicie wszystko odkryć sami. Głównie chodzi tutaj o pewną gumę, która ożyła, no i my właśnie nią sterujemy. Powiem szczerze, że zaskoczyło mnie zakończenie. Może i banalne, no ale niespodziewane. Po drugie, jest to utrzymana w takim samym klimacie muzyka, skoczna, przyjemna, a co najważniejsze, nie nudzi. Trzeci element to grafika. Oczywiście wiadomo, że do gier z najwyższej półki jeszcze daleko, ale niewątpliwie ta oprawa wizualna ma swój urok. A ja tak sobie myślę, że te wszystkie ciepłe, kolorowe i nasycone barwy w połączeniu z muzyką oddziałują w jakiś sposób na moją psychikę i każą mi myśleć, że ta gra jest świetna. <laughs> No cóż, ona jest świetna. Jest jeszcze jeden element składający się, że tak powiem, na jej fajność, a jest to ranking osiągnięć i dobrze ukryte gumy specjalne. Oczywiście już tłumaczę, o co tutaj chodzi z tymi gumami. W grze musimy zbierać takie gumy koloru czerwonego, które właśnie widzicie zresztą na ekranie. Jednak w miejscach, do których jest się dostać ciężko, bądź też są tak właśnie dobrze ukryte, znajdują się gumy złote, które dają większy bonus, no i właściwie jest ich dużo mniej. A właśnie pod koniec etapu gra pokazuje nam liczbę kliknięć, czas, w jaki udało nam się przejść dany poziom i liczbę tych zdobytych gum zwykłych, jak i tych specjalnych. Wszystko jest potem podliczane w jeden ogólny wynik. No, oczywiście można go porównywać z innymi graczami, nie ma jednak tutaj rankingu online. Dlatego zachęcam Was do wstawiania screenów z Waszymi osiągnięciami w komentarzach. Ktoś oczywiście może mnie zapytać, skoro tak tę grę zachwalam, dlaczego nie dałem jej wszystkich pięciu oczek, a tylko cztery. Dlaczego tak? No właśnie, najbardziej boli mnie tutaj jej długość. To znaczy czas, jaki trzeba poświęcić na jej przejście. Gra jest zdecydowanie za krótka, oferuje tylko trzy poziomy, w tym jeden tutorial. No cóż, jak dla mnie to trochę za mało. Do tego mam wrażenie, że twórcy w pełni nie wykorzystali jej potencjału. Przecież do gumy przylepiają się różne przedmioty. Dlaczego więc y, nie przylepić by szpilki i atakować różne jakieś potworki? Albo dlaczego by nie umieścić w grze y, różnych pól ze specyfikami, które zmieniałyby umiejętności i właściwości naszego bohatera? Takich pomysłów mam więcej, no ale nie będę ich tutaj wymieniał, bo nie o to chodzi. W każdym bądź razie gra jest godna polecenia, dlatego polecam. Specjalnie dla serwisu Victorygames mówił Waaldii.